Cześć! Prawdopodobnie każdemu, kto kiedykolwiek miał styczność z budowaniem jakiegoś własnego zestawu E D C, zdarzyło się zastanawiać nad tym, czy lepsze są multitoole, czy lepsze są noże składane do takich codziennych zastosowań. Dlatego właśnie w tym odcinku chciałbym z kilku perspektyw porównać oba te typy narzędzi, no i ostatecznie być może ułatwić komuś podjęcie jakiejś decyzji. Pierwsze, co warto może omówić w takiej kwestii, to jest masa takiego narzędzia. Bo jak wiadomo, przy noszeniu codziennym masa ma znaczenie. Lepiej, żeby to było coś lekkiego, niż żeby to był wielki, odstający z kieszeni klocek metalu. Dlatego może porównajmy takie podstawy. Sanrenmu waży dziewięćdziesiąt gramów, siedemset dziesięć, dziewięćset dziesięć waży około stu trzydziestu sześciu. A jeśli weźmiemy multitoole, na przykład Leathermana Blasta, waży on prawie dwieście gramów, a Sidekick sto dziewięćdziesiąt gramów. Jak widzimy, właśnie te masy są zróżnicowane. Po prostu zwykle noże będą lżejsze od multitooli, ponieważ są mniejszymi bryłami stali. Natomiast jeśli chodzi o rozmiar tego narzędzia, no to to jest kolejna kwestia, którą warto rozpatrzyć, ponieważ mamy noże, które są cienkie, prawda? Powiedzmy centymetr, półtora centymetra grubości. Jeśli porównamy to sobie z multitoolem, no to widzimy, że jest to niemal dwukrotna różnica. W kieszeni zdecydowanie przyjemniej będzie się działo coś takiego niż taka wielka bryła. Ale jeśli nierozsądnie wybierzemy nóż, możemy skończyć z nożem, który jest od multitoola grubszy. Jak na przykład ten Kershaw Portal. No i co jeszcze można zauważyć, to to, że przy długości powiedzmy x centymetrów, przyjmijmy, że te dwa narzędzia są podobnej długości, no to nóż będzie miał znacznie większą, sprawniejszą głownię niż multitool, ponieważ one są zrobione raczej z myślą o kombinerkach. Noże są więc mniejsze, a także lżejsze, czyli wygodniejsze do noszenia codziennego niż takie narzędzia jak multitoole. Ale żeby było uczciwie, no to warto jeszcze spojrzeć na to z innej perspektywy. Nóż jest nożem. Nóż ma tylko głownię z reguły. Istnieją jakieś egzemplarze, które mają na przykład otwieracze, mają śrubokręty, no ale generalnie to multitoole są znane właśnie z tego zróżnicowania narzędzi. Po pierwsze oczywiście kombinerki. Kombinerki dla mnie osobiście są równie ważne, jeśli nie bardziej, od krawędzi tnącej dla codziennych zastosowań.
Oszczędzają palce, a czasem nawet oszczędzają też głownie. No i oczywiście oprócz kombinerek, czy to sprężynowych, czy nie, mamy w tych rzeczach jeszcze inne narzędzia, jak na przykład pilnik, jak jakieś śrubokręty, nożyczki, czasem też piły do drewna, no i różnego rodzaju śrubokręty, otwieracze. Często są to narzędzia blokowane, jak możemy też zauważyć to w przypadku sidekicka. Tutaj punkcik leci do multitooli. No ale właśnie taka multifunkcyjność też musi zostać czymś okupiona i nie tylko jest to masa i rozmiar. Jak widzimy, noże z reguły mają głownię szeroką, mają ją dobrej grubości, no i jest ona łatwa w dostępie, tak? Mamy na przykład flipper, albo mamy kołek pod kciuk, który na łożyskach nam pomaga otworzyć y, samą głownię składaną. No a w przypadku multitoola, no to tu chyba jest najlepsze to, co nas spotka. Bez żadnego łożyska po prostu mamy dziurę pod kciuk, możemy ją otworzyć, się zablokuje. No i w takiej wielkiej kupie narzędzia mamy tylko taką małą głownię, a w dwa razy mniejszym nożu składanym głownia jest już dłuższa i szersza, czasem też w lepszym kształcie, no i oczywiście łatwiejsza w otwarciu. Jeszcze gorzej mamy w przypadku takich multitooli, które są oprawione jakby z każdej strony. Wtedy, żeby się dostać do narzędzi, no to musimy nie dość, że otworzyć kombinerki, dopiero wtedy wyjąć narzędzie, często bardzo malutkie, to jeszcze trzeba złożyć kombinerki, żeby dało się go używać. No i właśnie to wykonanie głowni, no to jest kolejna rzecz, którą warto wziąć pod uwagę. Często głownie się muszą zmieścić w takim dość wąskim obszarze, yy, dlatego bywają dość grube, a jednocześnie wąskie, z takim krótkim szlifem. No nie zawsze to jest wygodne, nie zawsze daje to optymalne właściwości tnące. W przypadku tańszych multitooli nie jest to raczej mowa o Leathermanach, tylko o czymś takim z bazaru. No to bywa, że obróbka cieplna takiej głowni jest <laughs> praktycznie nieistniejąca, tak? Ktoś może podejść do niej tak samo jak do śrubokręta, który jest narzędziem obok, wykonanym z tej samej blachy. Także podsumowując to zagadnienie, jeśli chodzi o noszenie codzienne, u mnie w plecaku siedzi multitool, a jeśli wiem, że może mi się przydać, że mogę musieć jakąś taśmę przeciąć, czy może otworzyć jakieś opakowanie, no to noszę ze sobą w kieszeni mały nóż, no ale z reguły po prostu siedzi u mnie w plecaku multitool. Wiem, że tam nie będzie mi za bardzo przeszkadzał, że na plecach trochę łatwiej nieść coś, co tyle waży niż w kieszeni.
No i po prostu z mojego doświadczenia zwykły nóż składany, jakkolwiek nie byłby dobrym narzędziem, fajnym do posiadania w kieszeni, no to nie zawsze ma to wszystko, co może się nam w danej sytuacji przydać. Śrubokręty, jakieś otwieracze, jakieś kombinerki są narzędziami bardzo pożytecznymi, a najbardziej w sytuacjach, kiedy ich nie mamy. Dlatego jeśli ktoś może sobie na to pozwolić, jeśli nosi przy sobie plecak, no to ja bym wybrał multitoola do plecaka, mały nóż do kieszeni i wtedy mamy rozwiązane wszystkie kwestie, które w tym filmie poruszyłem. Jeśli nie, moim zdaniem multitool do noszenia codziennego, do chodzenia po mieście będzie całkowicie wystarczający. Oczywiście opinie mogą się na ten temat różnić, dlatego zapraszam do pisania w komentarzach. No ale z mojej strony to tyle. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Cześć!